Cześć, z tej strony DoMManU, a dzisiaj porozmawiamy o tym, czego realnie brakuje nam w asortymencie kart dostępnych w Ultimate Team. Bo sprawa wygląda tak, że w FIFA dziewiętnaście dostępnych mamy siedemdziesiąt pięć różnych ikon, które łącznie otrzymały grubo powyżej dwustu kart, ale tak naprawdę już kilka miesięcy po premierze gry wiele z nich było niegrywalnych. Spora grupa grała jako tako, a jeszcze mniejsze grono trzymało naprawdę wysoki poziom. I jeśli przyjrzymy się składom najlepszych graczy na prestiżowych turniejach, to w nich jako ikony przewijały się karty wyłącznie takie jak Ronaldo Nazario, Ruud Gullit, Patrick Vieira, Rio Ferdinand, Ronaldinho, Eusebio Cruyff, Edwin van der Sar, no i tak naprawdę tutaj powoli zbliżamy się już do końca tej listy. A fakt, że wiele z ikon otrzymało kartę Optimus, nie sprawił, że gracze rzucili się nagle na chociażby Bobby'ego Moore'a, który wciąż mierzy sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i ma raptem siedemdziesiąt tempa. Więc w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o ikonach, których naprawdę brakowało w FIFA dziewiętnaście i których potrzebujemy w FIFA dwadzieścia, bo one mają szansę zrobić prawdziwą furorę w grze. A cały wywód zaczniemy od pozycji prawego obrońcy, gdzie aktualnie dostępne są raptem trzy karty, lecz realnie nawet tym primem Zanettiego wartym powyżej pół miliona monet nie gra się skuteczniej niż trzecim informem Lali, więc tym, którego chciałbym zobaczyć w tym gronie, jest oczywiście Cafu, który, przypominam, dwa razy zdobył z Brazylią Mistrzostwo Świata, raz został wicemistrzem świata, do tego z wielkim Milanem, który był u kresu swojej potęgi, sięgnął po Ligę Mistrzów i ponadto zgarnął cały worek innych klubowych trofeów, ale co najważniejsze, Cafu jest szybki i ma pojęcie o odbieraniu piłki, a do tego w wersji Prime nie powinno brakować mu siły oraz skoczności, co w połączeniu z informacjami odnośnie znerfienia główek w FIFA dwadzieścia powinno skutkować tym, że Brazylijczyk czułby się w tej grze jak ryba w wodzie. A my idziemy dalej, tym razem do piłkarza, o którym nie mówi się zbyt często, bowiem jego dorobek, jeśli chodzi o puchary, nie był zbyt okazały, ale nie zmienia to faktu, że nie da się przez przypadek dwa razy zostać najlepszym strzelcem w Premier League, a takim był właśnie Jimmy Floyd Hasselbaink, napastnik mierzący sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, który strzelał bramki w każdy sposób z każdego obszaru boiska, a do tego robił to obiema nogami. Jednakże tym, co wyróżniało Holendra, jest bez wątpienia siła, i to zarówno siła fizyczna, jak i siła strzału. Nie mogę tutaj pokazywać w tle jego bramek, a to ze względu na prawa autorskie, ale jeśli nie widzieliście, to proszę sobie zobaczyć tenże film na YouTube z jednym z wielu zdobytych przez Hasselbainka goli. Mówiąc ogólnie, on w samej grze powinien być napastnikiem kompletnym, któremu nie powinno brakować dosłownie niczego, a nawet jeśli, co typowe u wysokich napastników, miałby on chociażby Ostatecznie ocenioną równowagę, to ten niedobór z pewnością zrekompensuje siła, której nadmiar powinien mieć także kolejny bohater w moim zestawieniu, a jest nim Lucio, zdobywca Mistrzostw Świata, Ligi Mistrzów i wielu trofeów krajowych w Bundeslidze czy Lidze Włoskiej. No ale co najważniejsze, Lucio mierzy sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, sylwetką w grze powinien przypominać Rio Ferdinanda, a do tego, co w FIFA dalej jest niezwykle ważne, nie powinno brakować mu tempa i w tym przypadku powiem nawet więcej. Jeszcze w FIFA dziesięć miał on aż osiemdziesiąt dwa pace'a, a w FIFA jedenaście i dwanaście trzydziestotrzyletni Lucio, będący już u schyłku swojej kariery, wciąż miał tego tempa grubo powyżej siedemdziesięciu. I jeżeli E A w taki sposób spoglądało na tego zawodnika w przeszłości, to daje nam wielkie szanse na to, iż jego ewentualna karta ikony będzie kopią Rio Ferdinanda, czyli to będzie po prostu obrońca kompletny i takiego chcielibyśmy widzieć w asortymencie kart dostępnych w FIFA dwadzieścia. A idąc dalej, tym razem porozmawiamy o czymś, co już było, czym cieszyłem się przez cztery lata i czego bardzo mi brakuje, bowiem fakty są takie, że przez cztery lata swojego istnienia w Ultimate Team George Weah był zawsze najskuteczniejszym lub drugim najskuteczniejszym napastnikiem zaraz po Pele. To był napastnik niemalże kompletny. Jeżeli nim genialnie grało się przez cztery edycje gry, to prawdopodobnie byłby on rzeźnikiem także w każdej kolejnej odsłonie. No i tutaj nie musimy mówić o jego piłkarskich osiągnięciach, bo wystarczy odpalić sobie mój filmik z recenzją tego zawodnika jeszcze z FIFA piętnaście, więc naturalnie bardzo chciałbym, żeby ten piłkarz powrócił, no bo to była topowa legenda, ale też nie oszukujmy się, szanse na jej powrót są dość niskie, no bo skoro Weah został prezydentem Liberii, to trudno liczyć na to, że powróci do nas nagle jako postać w grze. Ale idąc dalej, skoro nagrywam ten materiał, którego tytuł już znacie, trudno, żebym w całym zestawieniu nie umieścił polskiego wątku, a mianowicie, czy Zbigniew Boniek byłby topową ikoną? Odpowiedź brzmi prawdopodobnie nie, no to znaczy nie znalazłby się on w tym najgorszym gronie niegrywalnych kart, ale też daleko by mu raczej było do Ronaldinho, Ronaldo czy Gullita. Lecz co najważniejsze, karty legend pojawiły się za czasów FIFA czternaście, więc miało to miejsce już w dwa tysiące trzynastym roku. Od tamtej pory wśród nich wystąpili reprezentanci Japonii, Ukrainy, Bułgarii, Liberii, Szwecji czy Finlandii, a wciąż nie doczekaliśmy się ani jednego zawodnika zrodzonego na polskiej ziemi. Zbigniew Boniek znalazł się na liście FIFA sto, a także wielokrotnie wystąpił w drużynie legend w poprzednich odsłonach gry. I jeżeli jego albo Jerzego Dudka zabraknie w FIFA dwadzieścia, będzie to dość duże nieporozumienie oraz rozczarowanie związane z nadchodzącą grą. A my idziemy dalej, gdzie czeka na nas jeden z najlepszych prawych skrzydłowych wszechczasów, Garrincha, którego lewa noga była wykrzywiona na zewnątrz, a prawa do wewnątrz, a przy tym była ona krótsza aż o sześć centymetrów, Co ostatecznie nie zmieniło faktu, że Brazylijczyk był niezwykle szybkim piłkarzem, którego dribbling stał na najwyższym światowym poziomie. Aktualnie Luis Figo oraz George Best nie wpisują się najlepiej w mechanizmy FIFA dziewiętnaście. Są oni dobrzy, ale popełniają wiele prostych błędów przy strzałach i driblingu. Natomiast Garrincha ze swoją wysoko notowaną oceną nie powinien mieć większych problemów z jakąkolwiek grą w ofensywie, no a przy tym jego sztuczki powinny mieć z miejsca pięć gwiazdek. I jedynym wyraźnym brakiem u Brazylijczyka jest z pewnością wzrost, który jest niemalże równy temu, jakim dysponuje Leo Messi. Więc największą wadą Garrinczy będzie naturalnie umiejętność gry głową, no ale tak poza tym Brazylijczyk to rzeźnik. A przenosząc się daleko do przyszłości, niemalże teraźniejszości, to takim samym rzeźnikiem, tylko że w środku pola jest również Yaya Touré, który podczas swojej kariery dojrzewał jak wyborne wino i ostatecznie zgarnął trzy medale za Mistrzostwo Anglii, dwa medale za Mistrzostwo Ligi Hiszpańskiej oraz wiele pobocznych trofeów. No ale co najważniejsze, Iworyjczyk swoją kartą Prime bez problemu powinien wskoczyć do gangu Gullita, przy czym mierzy on także aż sto osiemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, więc ten gość jest po prostu potężnym pomocnikiem, niemalże kompletnym, bo jedyne, czego może mu brakować, to sztuczki, których które otrzymałby prawdopodobnie trzy gwiazdki, no ale w zestawieniu z innymi umiejętnościami nie powinno być to raczej zbytnim problemem u zawodnika biegającego w środku pola, potrafiącego postawić się piłkarzom nawet takim jak Ruud Gullit czy Patrick Vieira. A idąc dalej, takich problemów nie powinien mieć także czterokrotny zdobywca Mistrzostwa Anglii, potężny Francuz Eric Cantona, no bo jeżeli w FIFA dziewiętnaście przez wiele miesięcy prawdziwą furorę w grze robił Zlatan Ibrahimowicz w wersji flashback, to podobnie w kolejnej odsłonie gry powinien odnaleźć się właśnie legendarny napastnik Manchester United oraz Leeds, który jako karta w Ultimate Team powinien być przedstawiony niemalże jako napastnik kompletny i bez wątpienia ze swoją siłą i agresją zdziała on na wirtualnych boiskach o wiele więcej niż Patrick Kluivert, Van Basten czy Ruud van Nistelrooy. A skoro tak jak Zbigniew Boniek, Eric Cantona był już zawodnikiem drużyny legend występującej w FIFA kilkanaście lat temu, nie ma raczej większych przeciwwskazań, by nie pojawił się on w FIFA dwadzieścia. No ale tutaj wszystko zależy już oczywiście od prostego widzimisię w wykonaniu E A. I sytuacja wygląda bardzo podobnie przy przedostatnim zawodniku w dzisiejszym zestawieniu, a jest to piłkarz, którego w grze jako legendę widzieliśmy już aż trzykrotnie, no a konkretnie jest nim Andreas Brehme. Bądźmy szczerzy, przed pojawieniem się Niemca w FIFA słyszałem o nim raptem kilka razy, ale kiedy zagościł on już w grze na dobre, okazało się, że jest fantastyczny, szybki, silny, ma wysoką skoczność i nieźle gra w powietrzu, a do tego dysponuje Pięcioma gwiazdkami słabszej nogi i uderzeniami z dystansu, jak i siłą strzału notowaną na około dziewięćdziesiąt. Przy czym nawet jego rzuty karne ocenione były w przeszłości aż na dziewięćdziesiąt siedem, więc po prostu czego chcieć więcej. Andreas Brehme grywał także na pozycji pomocnika i prawdopodobnie jedna z jego trzech kart dostępna byłaby właśnie w pomocy, chociaż nie jestem teraz w stanie dokładnie oszacować, która. Najważniejsze jest to, że jego prime na pewno wymiatałby w skali całej gry i tej karty, tak jak George'a Weah, brakuje mi najbardziej w FIFA dziewiętnaście spośród wszystkich zawodników, których w przeszłości widzieliśmy w FIFA jako legendy. No a kończąc już dzisiejszy materiał, wciąż zostajemy na terenie Niemiec, bo w FIFA dwadzieścia bardzo chętnie zobaczyłbym na wirtualnych boiskach Gerda Müllera, który wciąż znajduje się w rankingu top dziesięć najbardziej skutecznych strzelców wszechczasów z dorobkiem ponad siedmiuset bramek, a obecnie gonią go w tej klasyfikacji Cristiano Ronaldo oraz Leo Messi. No ale też fakty są takie, że Müller z miejsca powinien otrzymać w grze co najmniej cztery gwiazdki sztuczek, no i obowiązkowo pięć gwiazdek słabszej nogi, a na wirtualnym boisku swoim sposobem bycia powinien przypominać Eusebio, który jak wiadomo jest w tym roku genialnym napastnikiem radzącym sobie na każdej ofensywnej pozycji, więc aktualnie Niemiec jest bez wątpienia jednym z tych największych piłkarzy w światowym futbolu, którego wciąż brakuje w fifie i mam nadzieję, że ta zaległość zostanie szybko nadrobiona, bowiem Niemiec ma już swoje lata, a po jego śmierci dodanie go do gry będzie prawdopodobnie o wiele trudniejsze niż ma to miejsce obecnie. W każdym razie tak wygląda top dziesięć kart, których moim zdaniem potrzebujemy w fifie i realnie muszę przyznać, że tymi topowymi, najbardziej pożądanymi zawodnikami są tutaj Cafu oraz Andreas Brehme. No ale fakty są takie, że boki obrony w drużynie ikon, jaką da się złożyć w dziewiętnastce, po prostu dość mocno kuleją i tak naprawdę wcale nie ma czym ich zastąpić, no bo nawet ten genialny Roberto Carlos z racji na wzrost nie jest już takim ciemiężycielem jak przed laty na przykład FIFA piętnaście, aczkolwiek miejmy nadzieję, że to wszystko zostanie naprawione już za trzy miesiące wraz z premierą FIFA dwadzieścia. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!